Dzień dobry kochani, co słychać? Jak tam u Was mija weekend? Mamy teraz weekend majowy, przed ma- znaczy taki mamuśkowy weekend majowy, ponieważ zbliża się Mother's Day i w zasadzie w Ameryce obchodzi się ten dzień, <laughs> chyba już się zaczyna świętować od piątku, ale tak faktycznie jest dopiero jutro. No i z okazji tego dnia chciałabym Wam coś nagrać. Jeszcze nie są to życzenia na Mother's Day, ale trochę inne. Trochę inne sprawy poruszymy. Będzie dzisiaj o szamponie do włosów i o marce, która jest znana, która jest i hejtowana, i lubiana i tak dalej. Więc trochę dzisiaj o tym pogadamy. Niezbyt wiele o składnikach, o... E, siemanko, siemanko, siemanko Tomek. E, niezbyt wiele będę Wam mówić o składnikach, o tym, e, jakie są opinie na rynku i w ogóle, ponieważ to wszystko i jak powstała marka i kiedy powstała, to wszystkie, te wszystkie, wszystkie informacje znajdziecie na oficjalnej stronie. A co to będzie za marka? To będzie marka Monat! Tak, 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 wiem, zaraz się zrobi <laughs> bardzo gorąco. E, wiele z Was już używało tych szamponów, wiele z Was jest niezadowolonych i zaraz Wam powiem, dlaczego tak się dzieje, na przykład, że jesteśmy z tych szamponów niezadowolone. Ja osobiście e, markę Monat poznałam no, w zeszłym roku i to gdzieś tak um, wiosną, nie pamiętam dokładnie. No i oczywiście przymierzałam się i w ogóle i też byłam jedną z osób, które nie wierzyły w działanie i w ogóle i wydawało mi się, że to jest w ogóle absurdalne, niemożliwe. Przeszłam przez większość kosmetyków mm, e, takich znanych marek. Zaczynałam swoją przygodę z profesjonalnymi kosmetykami do włosów, e, które się nazywały, nazywają albo nazywały Cadus. To jest e, niemiecka firma, nie wiem, czy jeszcze jest na rynku, ale wiele, wiele lat temu, jak miałam chyba z dwadzieścia lat, pierwszy był mój taki zakup kosmetyków profesjonalnych i to była firma Cadus. Później bardzo długo jej używałam, została wycofana z polskiego rynku, no i zamieniłam na L'Oreal, co tam jeszcze mieliśmy na Welle, mieliśmy Next, Chi, um, Next, uh, co tam jeszcze jest takiego, Joico, Joico też używałam e, przez dłuższy czas, więc przeszłam naprawdę bardzo dużą, um, bardzo dużo różnych marek. No i zawsze najbardziej ze wszystkich marek, które są dostępne na rynku, były dla mnie chyba naj, naj, takie najlepsze były kos- szampony L'Oreal, ale wiecie, jaki miałam problem z L'Orealem? To, że albo przesuszały mi włosy, albo na przykład były za ciężkie dla moich włosów. Kombinowałam różne składy i w ogóle, i w ogóle i no niestety nie udało mi się osiągać takiego efektu, jak mam teraz. I wcale nie kłamię, oczywiście ja wiem, że jest bardzo dużo hejterów na te szampony, ale zaraz Wam opowiem, od czego to właśnie zależy. Co mnie skłoniło do tego w ogóle, żebym w ogóle stała się, bo teraz jestem V I P customer tej marki. Jak to się stało, że Monat się pojawił w moim domu? No słuchajcie, sama sobie go niestety pierwszy raz nie kupiłam, bo bardzo się bałam, wydawało mi się, że to są drogie i tak dalej, więc mam wspaniałe koleżanki, które po prostu się zrzuciły i dostałam taki set do pielęgnacji włosów, zaraz Wam pokażę. Taki w zasadzie bazowy, To jest szampon, to jest moja odżywka. Dostałam też takie coś na odnowienie końcówek. Bardzo to lubię, naprawdę świetna rzecz. Zaraz o tym Wam pokrótce opowiem. No i taki olejeczek. Kto używa Monat, to będzie wiedział, że ten olejek to jest dobry na wszystko, na oparzenia, na włosy, na jakieś podrażnienia, na opryszczki, ponieważ on zawiera w składzie chyba osiem albo dwanaście różnych innych olejków i takich prawdziwych wyciągi, bardzo y, wyciągów właśnie z bardzo fajnych i dobrych olejków, dobrze działających nie tylko na nasze włosy, ale i na naszą cerę i w ogóle na, na różne inne właśnie takie skórne sprawy. Bardzo fajna rzecz. I jeszcze dostałam coś takiego, Reshape Root Lifter. Tak naprawdę powiem Wam, <laughs> że nie do końca wiedziałam, jak tego używać, ale to jest coś takiego, mm, ja nie mam problemu z gęstością włosów. To na przykład będzie u ludzi, którzy nie mają takich gęstych włosów, to, to będzie efekt bardziej widoczny. To się spryskuje tak o tutaj, tak u nasady i tutaj na długości włosów, to troszkę usztywnia włosy. I jest takie wrażenie przez pierwsze kilka minut, że po prostu jest takie sklejone i tak dalej. To się później ładnie wchłania i włosy są takie, wiecie, naturalne, ale ładnie trzymają kształt. To jest zestaw, który dostałam na urodziny. To było chyba w okolicach końca sierpnia, początka września, bo ja mam urodziny ósmego września, więc tego, tego, tych oto kosmetyków używam i używałam od września. No i taki jest stan moich włosów, tak? Ja zawsze lubiłam mieć długie włosy, znaczy może nie zawsze, jest tak, nie lubiłam mieć długich włosów, ponieważ obchodzenie się z nimi było dla mnie kłopotliwe, nie wyglądały tak, jakbym chciała, nie rozczesywały się tak, jakbym chciała, końcówki zawsze zniszczone, trzeba było to regularnie podcinać. Ja farbuję się, kiedyś się farbowałam na czarno, miałam też rude włosy, teraz się farbuję na blond, na blond bardzo długo się farbowałam i jak miałam włosy w blondzie, to zawsze miałam je krótkie, ponieważ po prostu były popalone, poniszczone i nic się z tym nie dało zrobić, trzeba było je po prostu ścinać. No tak więc opowiem Wam, co zrobiłam, a to dzisiaj będzie najlepsze, co zrobiłam ze swoimi włosami wczoraj, bo wczoraj je umyłam i możecie mi wierzyć lub nie. Słuchajcie, umyłam włosy na noc. Nie robię tego zazwyczaj, za, zawsze suszę suszarką, ponieważ sobie układam na szczotce, ale po prostu nie chciało mi się, umyłam włosy wczoraj wieczorem. I umyłam je przy pomocy właśnie jednego z produktów, który się znajduje w moim V I P box, bo ja sobie zamieniłam. Ja sobie, <laughs> słuchajcie, swój V I P box zamówiłam przed świętami wielkanocnymi, ale tak jakoś nie wyszło mi <laughs> nagrywanie niczego, ponieważ tak się za- zachlebiłam. I ludzie, którzy mnie oglądają i wiedzą, o co chodzi, to <laughs> po prostu wiedzą, jak sytuacja wyglądała.
E, to po prostu cały czas piekłam chleby i nie mogłam, e, po prostu nie miałam czasu na nic. E, dopiero teraz się ten czas troszkę pojawił. E, znalazłam właśnie chwilkę na to, żeby Wam pokazać. Pierwsza rzecz, którą zrobiłam, to jest coś takiego, nigdy te, wcześniej tego nie miałam, ale e, zabieg profesjonalny z użyciem takich rzeczy kosztuje bardzo dużo pieniążków, około sto pięćdziesiąt czy sto dolarów, coś takiego kosztuje, zależy w jakim salonie. O co chodzi? Ten, to jest taka, taka maska, która oczyszcza nasadę głowy. E, po co się to przydaje? No na przykład jak mamy e, wakacje i bardzo dużo sebum się wydziela, w ogóle raz na czas trzeba sobie oczyszczać skórę głowy, tak samo jak robimy peeling buźki, to trzeba sobie robić peeling tutaj, prawda? E, też naszej pokrywy tutaj skórnej w głowie. I bardzo to jest ważne właśnie, żeby to ładnie wszystko zmywać, żeby nadmiar tego sebum. Ja na przykład czasami w lecie mam, nie wiem jak w tym roku, bo jeszcze nie używałam Monat w lecie, to czasami mi się zabijają tutaj te takie mm, y, gruczoły potowe, tak się chyba tak nazywa, e, profesjonalne, i powstają mi takie ranki, które są dość bolesne i nieprzyjemne. Więc ta maska uratuje mnie, mam nadzieję, od tego, żeby właśnie takie rzeczy mi się nie działy. Regularnie ją stosując, yy, myślę, że będzie fajny efekt. Ja użyłam tej maski, właśnie ją się używa przed myciem głowy. Nakładamy, dzielimy, znaczy muszą być włosy mokre. yy, I dzielimy je na partie, ja nie wiem, po prostu wiecie, tak sobie wmasowałam tutaj trochę, trochę tutaj, trochę tutaj, zostawiłam na pięć minut, tak jest na opakowaniu napis, taka instrukcja jest na opakowaniu. Zostawiłam ją, no i później sobie tak spłukałam pod prysznicem, e, wykonując takie ruchy właśnie po, pocierające i już poczułam oczyszczenie takie lekkie. Maska przepięknie pachnie, bo jest w niej kokos i ta maska jest czarna, taka z węglem, ona jest właśnie węglowa. Zaraz Wam pokażę, o, patrzcie. Nie jest taka czarna, czarna, <laughs> ale wiecie co zrobiłam? Oczyściłam sobie tą maską buzię, bo myślałam, że skoro <laughs> pięknie skórę głowy oczyszcza, to czemu bym miała nie, nie oczyścić mi buźki i całkiem fajne to było. Pięknie pachnie, po prostu kokosem, rewelacja. Jak ktoś lubi zapach kokosa, to ta maska jest specjalnie dla niego. I pomimo tego, że jest tutaj bardzo dużo kokosa, ta maska nie zostawia nam tłustych włosów. Druga rzecz, którą zrobiłam wczoraj, to ja, ja mam akurat ten szampon, ale firma Monat ma bardzo duży y, asortyment co do szamponów, jest jakiś volume, co, jest tego naprawdę sporo. Ja akurat lubię ten y, i ja sobie używam tego szamponu. I zaraz się pojawi pierwsze pytanie, szampony, znaczy ten, pierwsza uwaga, szampony Monat się nie pienią. No powiem Wam, że tak, szampony Monat może nie zupełnie się nie pienią, ale bardzo mało się pienią. Dlaczego? Dlatego, że w składzie nie ma substancji, które powodują pienienie się. Szampony Monat są oparte na naturalnych składnikach i wszyscy dobrze wiemy, jeżeli używamy mydełek organicznych, jakichś rzeczy organicznych do ciała, to one się nie pienią w taki sposób jak rzeczy kupione w drogerii czy w sklepie zwykłym, w jakiejś właśnie sklepie kosmetycznym. Dlaczego? Dlatego, że piana To mi mąż o tym powiedział. Nigdy na to, wiecie, nigdy jakoś się w to nie zagłębiałam, ale mój mąż to wyczytał gdzieś i y, rzeczywiście może to mieć, y, y, ma, ma moim zdaniem to sens i ma, to, ma, ma rację. Chodzi o to, że piana to jest taki luksusowy dodatek do wszystkiego i nam się wydaje, że jeżeli coś się nie pieni, to to już jest do bani i w ogóle trzeba to wyrzucić. Absolutnie nie, ponieważ e, taka ciekawostka, nasze babcie, jak ktoś ma prababcię, to zapytajcie, e, albo praprababcię, jeszcze lepiej. E, ja jestem z Ukrainy, więc e, dla mnie to było naturalne. E, kiedyś nie było szamponów, tak? Po prostu nie było szamponów e, i czym nasze babcie myły głowę? A no nie uwierzycie, popiołem. I popiół się nie pieni, a chodzi o to, żeby właśnie oczyszczały skórę głowy po prostu popiołem zwykłym i to działało fantastycznie, włosy były czyste, lśniące i tak dalej. Więc szampony naturalne, nie oczekujcie tego, że one się będą pieniły tak jak nie wiadomo co. Bardzo dużo ludzi popełnia ten błąd, że ładuje tego szamponu, bo on się nie pieni. Szamponu Monat używa się bardzo niewiele. Ja mam bardzo długie włosy i używam, nie wiem, tyle na moje długie włosy. I uwaga, Monatem myje się włosy inaczej. Ja zanim do tego doszłam, to musiałam trochę filmików <laughs> obejrzeć w internecie. Monatem się myje włosy tu, u nasady. My myjemy, tak naprawdę chodzi o to w myciu głowy, nie chodzi o to, żeby końcówki nam wymyć, tylko chodzi o to, żeby skórę głowy oczyścić porządnie i to, gdzie właśnie mamy nadmiar sebum, to to oczyścić. Cała reszta, która spływa nam, ta piana, która się tutaj wytworzy, bądź ten płyn, który się tutaj wytworzy, wystarczy w zupełności na to, by umyć nasze końcówki włosów i robimy to w taki sposób, nie tak, że wszystko tutaj <laughs> hartujemy, nie, hartujemy tutaj, tak, Pra- pracujemy tutaj przy u nasady. Resztę po prostu sobie w taki sposób omyjemy włosy i uwierzcie mi, ja myję dwa razy włosy, można myć trzy razy, mnie w zupełności dwa razy wystarcza. Pierwszy raz po prostu zmywam nadmiar wszystkiego i zanieczyszczenia, drugi raz to jest taki właśnie ożywczy, regeneracyjny i taki właśnie pozwala temu szamponowi głębiej, lepiej zadziałać. Więc mnie wystarcza dwa razy, można umyć trzy razy, jeżeli komuś nie wystarcza dwa i lubi mieć takie super ultra czyste, nie wiem, poczucie czystości, to można u-, y, użyć trzy razy. Te szampony pachną miętą, jak ktoś nie lubi zapachu mięty, to mogą mu się nie podobać. Ja nie mogłam się przyzwyczaić, ale już <laughs> długo czasu minęło i już jestem przyzwyczajona. No i oczywiście po szamponie co nakło-, nałożyłam? Nałożyłam tą maskę. I uwaga, maskę nie nakładamy na całą długość włosów. Musicie o tym pamiętać. Maskę nakładamy maksymalnie dotąd. Dlaczego? Dlatego, że jak nałożymy maskę sobie tu na całą czachę, to to, co zmyłyśmy teraz, tak, ten nadmiar sebum, zostanie tutaj <laughs> nam na głowie i no nie będzie to najlepsze działanie, ponieważ włosy się będą przetłuszczać, będzie, mm, będzie naprawdę niepożądany efekt i będziemy niezadowolone. Jeszcze jedna taka sprawa, dlaczego jesteśmy niezadowolone z szamponów Monat. Yy, mogą być źle dobra, może być seria źle dobrana. U mnie się trafiło, że seria jest fantastycznie dobrana. Moją konsultantką jest Małgosia Stecko, bardzo jej za to dziękuję.
Yy, Do niczego mnie nie zmuszała i, i, i absolutnie ja dostałam tak, <laughs> taką instrukcję po prostu, jak, co robić, gdzie, kiedy i w ogóle. Yy, I w zasadzie moja pielęgnacja wczorajsza, maskę spłukałam, tak maskę nakładam raz i ja sobie wyczesuję włosy, tak najpierw po prostu tak sobie je rozdzielam, a później normalnie grzebieniem czeszę. I uwaga, na tym wczoraj zakończyłam swoją pielęgnację. Poszłam spać w mokrych, w mokrych włosach. Nigdy tego nie robię. Podkreślam, nigdy tego nie robię, ponieważ zawsze je suszę na szczotce. Nie pozwalam włosom wyschnąć w sposób naturalny, ponieważ wydawało mi się, zawsze mi się wydawało, przy każdych innych szamponach tak się działo, że one będą oklapnięte, niefajne yy, i po prostu będą, nie będą miały kształtu yy, i formy. Jak widzicie, nie dodałam rzeczy, które zwykle się, z, zwykle korzystam. Korzystam jeszcze z tego serum. O co chodzi? To serum jest do końcóweczek, fantastycznie działa i spaja nam rozdwojone końcówki. Jeżeli mamy rozdwojone końcówki, to to jest po prostu nasz must have, który musimy absolutnie mieć, zwłaszcza przy długich włosach. To się nakłada tylko i wyłącznie na końcówki, to się nakłada na wilgotne włosy, już takie wysuszone ręczniczkiem, rozcieramy. I po prostu sobie tutaj nakładamy na te części, które są rozdwojone. Zostawiamy do wchłonięcia się w jakieś pięć do dziesięciu minut i dopiero wtedy, jak potrzebujemy, a ja potrzebowałam tego wcześniej, to używamy tego olejku. Olejek naprawdę jest po prostu rewelacja. Nie przetłuszcza, znaczy przetłuści włosy, jak dacie sobie go za dużo. Na moją długość włosów starcza, taki, tak wygląda. Pachnie cytrusami, yy, pomarańczą, yy, no dla mnie pomarańczą właśnie. Można olejek nakładać na buźkę, można na ręce, można, no gdzie tam chcecie. No i rozprowadzamy olejek właśnie w taki sposób, nie przy nasady, nie przy nasadzie, tylko w taki sposób. Dzisiaj to robię pierwszy raz. W ogóle to zawsze robię to po myciu na wilgotne włosy. Można na suche, ale ja to robię zawsze na wilgotne przed suszeniem. I to by było tyle z mojego zestawu, który mam na co dzień. <laughs> Ale zamówiłam sobie V I P box. I co w tym V I P boxie przyszło? Ogólnie bardzo dużo różnych fajnych rzeczy, bardzo dużo fajnych rzeczy. Zaraz Wam o nich opowiem. Bo zbliża się, zbliżają się wakacje i ja myślę, że każda dziewczyna chciałaby mieć fajne włosy, yy, ponieważ takim atrybutem piękna yy, kobiecości w ogóle są piękne, zadbane włosy. Czy długie, czy krótkie, to już jest Wasza preferencja, ale fajnie jest po prostu mieć właśnie lśniące włosy. Jak sobie oglądam swoje włosy, to nie mogę w to uwierzyć, że yy, jeszcze kilka <laughs> miesięcy temu nie wierzyłabym w to, że Monat po prostu cokolwiek zmieni, ale naprawdę zmieni w moim życiu bardzo dużo i mogę Wam pokazać zdjęcia przed i mogę Wam pokazać zdjęcia po. Zawsze miałam dłuższe włosy i zawsze się starałam o nie zadbać, ale one nigdy nie były w takim stanie, że były takie lśniące, takie po prostu przyjemne w dotyku. One są takie jak włosy dziecka mojego, co ja bardzo lubię. Moje dziecko też lubi moje włosy, dotyka je po prostu bez przerwy.
Ja zauważyłam efekt po pierwszym myciu już, nawet nie po tym prawidłowym myciu, nie wiedziałam jak umyć, znaczy źle to wykonałam. Zauważyłam taki efekt, że moje włosy yy, może wizualnie od razu nie wyglądały rewelacyjnie, ale były takie miękkie, fajnie się je dotykało, były takie, wiecie, takie jak dziecięce włosy. To mi się bardzo spodobało, no i później z czasem używania po prostu moje włosy teraz są takie i dzięki nawet używając trzech produktów, a myślę, że nawet dwóch, szampona, szamponu i odżywki, patrzcie, spałam, spałam. Nic dzisiaj nie robiłam z włosami, oprócz tego, że lekko je rozczesałam. Nic absolutnie innego. Moje włosy nigdy nie były takie lśniące, naprawdę, nigdy. Więc jestem zachwycona, cały czas bym je dotykała i w ogóle ja podkreślam jeszcze, że stan moich włosów poprawił się ze względu na to, że używam kosmetyków Monat. I jeszcze jedna taka ważna rzecz, ja przestałam myć włosy często. To jest główny problem, który właśnie dotyka nas kobiety, kiedy jest gorąco i w ogóle, że nam się wydaje, im częściej będziemy myć włosy, to tym lepsza będzie, tym będzie lepszy ich stan i tak dalej. To jest bardzo krótkoterminowa sprawa, e, przez kilka tygodni tak, ale na dłuższą metę nie. Włosy, ja myję swoje włosy raz na tydzień, ponieważ to jest dla mnie <laughs> luksusowe zajęcie. Mam długie włosy i trochę mi to zajmuje, jeszcze jak mam maseczki jakieś nakładać czy coś, to naprawdę słuchajcie, przy dziecku małym e, to nie ma takiej możliwości, bo mycie włosów, samych włosów zajmuje około godziny z suszeniem i tak dalej, więc to jest po prostu dużo czasu, którego ja w tygodniu nie posiadam. I albo to będę robić w nocy, albo po prostu robię to sobie w weekend, kiedy mój mąż zajmuje się naszym synkiem. A więc wracamy do mojego V I P boxu. Co w moim V I P boxie? Taką fajną torebeczkę dostałam. I tu jest szampon i odżywka, e, ta, której używam. Tak, zamówiłam sobie tą, którą używam, ale może w wakacje zamówię jeszcze coś innego, bo jeszcze jest jakaś tam inne serie są, może volum, Volumizing czy, czy Volume, nie pamiętam jak się to nazywa. O, taki nowiutki, tak, dwa, dwa nowiutkie produkty. Fajna saszeta, bardzo lubię takie ekologiczne, fajne spray. Nie wiem, do czego to wykorzystam, ale może na suszarkę, na szczotki. O, na szczotki na przykład mogłoby być fajne. Co jeszcze dostałam? Ja sobie zamieniłam, w moim V I P boxie powinny się znajdować jeszcze witaminy i ten booster, ale ten booster jeszcze mam go całkiem, całkiem dużo. Ja po prostu z Małgosią się zamieniłam na inną rzecz. Na jaką? Już Wam nie powiem. W prezencie do mojego V I P boxu dostałam taki szamponik. To jest lżejszy szampon niż ten, co mam, taki akurat na wakacje. Szczerze powiem, że nie próbowałam i nie wiem jak działa. Zaraz zobaczymy jak pachnie, bo czemu nie? O, jest zamknięty, widzicie, musimy otworzyć. Fajnie, pachnie brzoskwinią, takim wakacyjnym czymś. Fajne. Wiecie czym pachnie? Bardzo podobny do serii dziecięcej Monat. To serię dziecięcą Monat też mam, moje dziecko używa, wygrałam. Serię dziecięcą Monat <laughs> bardzo chciałam otrzymać i wygrałam pół roku temu na konkursie. Aaa, lucky, jestem lucky. Także fajny szamponik taki na lato, no i na wyjazd, bo mała butelka.
Aha, już wiem, co sobie zamieniłam. Ja sobie jeszcze zamieniłam właśnie te, te rzeczy, które miałam wcześniej, zamieniłam sobie na Hydration Mask. To jest akurat Hair Transformation Mask i powiem Wam, że użyłam jej raz. I Jezu, efekt jest naprawdę nieziemski. Zostawiłam ją na około dziesięć minut na wilgotnych włosach. Rewelacja. Pachnie, pachnie obłędnie. Kokosem, pachnie tropikami, kokosem, ananasem, brzoskwinią. Takim, nie wiem, dla mnie Sex on the Beach, coś takiego. Taki ma zapach, naprawdę rewelacyjna. Bardzo gęsta konsystencja, mało jej potrzeba, nawet na moje długie włosy. Ładnie się rozprowadza i włosy są bardzo lśniące i takie delikatne. No, po prostu musicie tego spróbować. Nie wiem, jak wam to opisać i yy, <laughs> może nakręcę jakiś filmik z tego, jak na live sobie myję włosy. Chcecie obejrzeć, jak na live sobie myję włosy? Kto chce? Piszcie łapy w górę. No dawajcie łapy w górę, to będę wiedzieć, czy chcecie taki filmik, to mogę nagrać. Yy, więc ja sobie zamieniłam na taką maseczkę, bo lato się zbliża i po prostu chciałabym, żeby moje włosy, jeżeli będą blond, bo nie wiem, czy zostaną blond, na razie są takie, żeby się nie spaliły, ale żeby po prostu ładnie wyglądały podczas chodzenia na basen, bo wiadomo, że blond włosy w zetknięciu się z chlorem mogą zmienić kolor i to na taki zielonkawy, więc po prostu ta maseczka będzie fajną ochroną dla moich włosów. Ja sobie jeszcze zamieniłam, ja sobie zamieniłam jeszcze na piankę. Nigdy nie miałam pianki z Monat, ale powiem Wam, że to jest faj-, bardzo fajna, ekologiczna sprawa. Nie ma tutaj żadnego tego gazu jakiegoś tam. Tylko pianka jest w takiej butelce trochę jak, y, jak mydło, albo te takie pianki do mycia, y, do mycia y, naczyń. Na przykład ja mam taką piankę do mycia naczyń. O proszę, więc tak, taka buteleczka ekologiczna, pianeczkę trzeba dobrze, dobrze potrząsnąć i taka, o, wychodzi takie coś. I nakładamy sobie to, sobie to na włoski, nakładamy. Pachnie to ładnie. Nie wiem czym, ale inaczej nie umiem określić zapachu <laughs> dokładnie, może tak, nie umiem. Nie umiem określić zapachu, ale pachnie to naprawdę ładnie. Nie skleja włosów, naprawdę nie skleja włosów. Można to nałożyć na całość włosów. Ja sobie wytrę, pozwolę, że sobie wytrę. To mówiliśmy, to mu, o tym mówiliśmy, o tym mówiliśmy. O masce już Wam powiedziałam. Właśnie ta maska też była w zestawu tutaj. Ta maska taka czarna maska ciemna była w zestawu moim e, V I P. E, co jeszcze tu mamy? Jeszcze mamy kilka fajnych rzeczy. Mamy jeszcze, o, taką siateczkę mamy. Mam jeszcze od Małgosi dostałam e, za zakupy u niej o takie coś, e, czyli to jest właśnie na te moje końcóweczki na lato w sam raz po prostu przyda mi się na sto procent. E, powiem Wam, że bardzo, y, bardzo jest to wydajne. Mam od września, uwaga, od września. Stara tubka, nowa tubka. Stara tubka jeszcze jest całkiem sporo, w nowej tubce jest, no, jest pełna, po prostu całkowicie pełna. Eee, jeszcze dostałam o taką uloteczkę, tak, o tu jest właśnie ulotka a propos tego szamponu lekkiego, jak go używać, co z nim robić, do, do czego on jest przeznaczony.
Eee... I jeszcze mam suchy szampon. Prze-, yy, powiem Wam, że nigdy nie używałam suche, suchego szamponu, bo zawsze mi się wydawało, że suchy szampon ym, nie najlepiej działa. Użyłam raz i powiem Wam, że fajnie, bo nie zostawia tych śladów. Trzeba go oczywiście dobrze potrząsnąć, ale fajnie się na przykład stylizuje włosy po nim, yy, czyli jak potrzebujemy coś upiąć, yy, potrzebujemy po prostu, żeby nasza fryzura była taka bardziej wyjściowa, to musimy użyć tego szamponu troszkę tutaj u nasady i można sobie spokojnie uczesać, co tam chcemy, co lubimy i tak dalej. Mam jeszcze mały lakier do włosów. Mały taki o, malutki lakier do włosów. Bardzo wydajna sprawa, nie potrzebuję dużego. Myślę, że do końca wakacji mi wystarczy, a w zimie po prostu lakieru nie używam. I jeszcze mam coś takiego. To powiem Wam, że nie wiem, czy mi się to w ogóle przyda, ponieważ ja nie używam prostownicy. Moje włosy wszystkie są prostowane na szczotce i ja po prostu nie potrzebuję czegoś takiego. To jest Heat Protection do temperatury czterysta pięćdziesiąt stopni Fahrenheita. Tak, tutaj jest taka informacja, tu z tyłu jest informacja, że do czterystu pięćdziesięciu stopni Fahrenheita. No, właśnie się dowiedziałam, jak wysoko grzeją prostownice. Powiem Wam, że prostownicę miałam chyba raz w życiu i nie umiałam tego specjalnie używać, była kiepskiej jakości, po prostu nie używam, więc nie wiem, czy będę to używać, więc nie wiem, czy Wam cokolwiek o tym powiem. Ale rzeczy, o której mi powiedziała moja koleżanka z Florydy. Akurat tego nigdy nie miałam. A to jest taki blow cream. To jest krem do układania włosów. Można go stosować na wilgotno, można go stosować na sucho i uwaga, bardzo fajna rzecz na wakacje, ponieważ bardzo ładnie nawilża włosy. Jeżeli wyjeżdżamy gdzieś na Florydę albo w ciepłe klimaty i boimy się o stan swoich włosów, to tą rzecz musimy sobie po prostu zanabyć. Znaczy musimy, możemy sobie zanabyć i po prostu nasze włoski nie będą wysuszane tak bardzo i będą się ładnie stylizować. Tak wyczytałam, znaczy tak wyczytałam, tak mi powiedziała moja koleżanka z Florydy, która ma bardzo długie włosy, Olga, yy, i ona tego używa na co dzień, mieszkając na Florydzie na co dzień, więc zachwalała, więc po prostu mam taką rzecz jeszcze. I sobie jeszcze dokupiłam. To jest olejek, taki sam olejek jak tam, tylko że pełna butelka, ponieważ była bardzo dobra okazyjna cena. Bo muszę Wam powiedzieć, że teraz Monat, jak wszystkie inne firmy, większość firm, może większość firm, teraz ma różne fajne, ciekawe promocje na Dzień Mamy. Teraz Monat można kupić chyba pakiet za sto dziewiętnaście dolarów, jakiś V I P, yy, i tam jest i suszarka, i torba, i w ogóle jakieś różne, różne, różne inne dziwne rzeczy. Musicie się skonsul-, skontaktować z Małgosią, bo ja po prostu się na tym nie znam, co można kupić. Ja mogę Wam powiedzieć po prostu szczerze, czego używam, co lubię czy mi się podoba, czy nie. Na razie wszystkie rzeczy, które używam do tej pory z Monat, bardzo mi sprawiają radość, przyjemność i po prostu naprawdę lubię stan swoich włosów. Zresztą wszyscy to lubią. Moje koleżanki z Europy cały czas mi zadają pytanie, wow, co zrobiłaś i tak dalej. A tak naprawdę nic specjalnego nie robię. A jeszcze, słuchajcie, mam taką rzecz, którą dostałam na, na święta od Monat, ale jeszcze jej nie użyłam, nigdy jej nie użyłam. Haha, wałki. Yy, może kiedyś nagram filmik, jak tego <laughs> używać i co z tym można zrobić. Przyznam szczerze, że nie mam czasu. Naprawdę nie mam czasu. Ja nie lubię spać w mokrych włosach, to mnie drażni, więc dlatego myję głowę zawsze rano i myłam zawsze rano. Być może zmienię swoje przyzwyczajenie i wtedy na przykład na noc założę sobie takie wałeczki. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Dziękuję Wam za to, że zadawaliście jakieś pytania. Wiesz co, Małgosia, produkty, znaczy ceny produktów, tak, szampon chyba około trzydzieści pięć dolarów, odżywka chyba czterdzieści pięć. Ym, najbardziej opłaca się setami kupować, ponieważ wtedy jak kupujesz set, to jest dużo, dużo taniej i za osiemdziesiąt pięć dolarów jest chyba set, w którym możesz nawet jeszcze sobie coś dobrać, jakieś gratis. No teraz musisz napisać do Małgosi Stecko, ym, albo napisać, albo zadzwonić, albo się z nią skontaktować, bo teraz jest bardzo dużo promocji różnych. Właśnie przed Dniem Matki można kupić naprawdę za sto dolarów po prostu full pakiet jakiś tam super, super ekstraśny. Ja będę polować na pewno na jakąś suszarkę i na szczotkę. <laughs> Bardzo mi zależy na szczotce takiej grubej, bo ja sobie swoje włosy wyciągam na szczotce, ja jednak najbardziej lubię właśnie. No moje włosy, jak widzicie, one są proste raczej z natury, ale jak jest wilgotne, to trochę się kręcą, ale nie do takiego stopnia, że nie mogłabym sobie z nimi poradzić. To są takie falowane troszkę i to jest na tyle. Dziękuję, kochani, buźka, buźka, pozdrawiam Was serdecznie, no i życzę Wam udanego weekendu i Happy Mother's Day. Pa, pa!